Najlepszy król Narnii.
Już się otwarło coś?
Nie wiem, to się otwarło, ten filar. Tylko nie, nie wiem, po co on tu jest w ogóle.
Aha.
Ale ten jaki łeb! Normalnie, nie no. <laughs> On nie chce, żeby mu fetek strzelali.
A, a tu leży. Dobra, i co, czy coś tam trzeba jeszcze zrobić? Idzie tu zeskoczyć?
Może to trzeba podpalić? Chociaż nie.
Spróbuj, no. Nie da się.
Nie, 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 nie da się, nie da się.
Dobra, to chyba włażymy.
Da się, nie. Czekaj, czekaj, muszę, ale musimy znaleźć łuk Zuzanny najpierw, zanim wyjdziemy.
A tu jest łuk Zuzanny?
Jest! Wyrzeźbiony.
A może... No wleź jeszcze raz na to. Może ja tu muszę...
Nie, nie, nie.
Ej, a może tu się po prostu coś otwarło tędy?
<laughs> Nie, nie, co ty gadasz, nic się tu nie otwierało.
O.
Twój H P! W ogóle żal.
O, ten, tu jest chyba to drugie zejście, pokaż.
Who cares, cause I don't care. Idziemy tędy i się pieprzymy. Pa, oni wyglądają jak jakieś śledziki.
Tu jest łuk... O, dobra, spróbuj to z... Jezu, ile tu jest jakichś różnych przejść, nie wiem, którędy iść.
No, też nie. <laughs> Ja że wyciągnął miecz, jest dla mnie.
No, spróbuj, spróbuj. O, masz miecz! Jezus, uważaj, bo jak...
No Piero, nie ciepnij to i chyć się tego matołku, Jeronie.
Idź tam.
Już biera normalnie palec tego przycisku śmierci.
Zobacz, ile jest. Już.
Jest dokładnie godzina siedemnaście zero pięć.
Zobaczymy, na która... Dobra. Tam jest jakieś coś do zastrzelenia. Weź ta pochodnia swoja.
Czekaj, ja to rozwalę najpierw. Haha!
Jaki miecz, jaki styl.
To jest...
Dobra, Kaj, idę tutaj.
Haha! Już dawno nie... Nie, jak to było? Mam cię, nie! Wombo combo!
No. Aha. O, tam jest ten pająk taki, co był na dworze.
Yy, jaki pająk?
Tutaj nic nie... No tam.
A, mamy pięć? Mam sześć.
Otwieramy, ale nie wiadomo, czy tam nie będzie do jakiejś innej skrzyni potem potrzebny.
Pieprzysz! Fleki!
No dobra, otwórz.
Otwieraj to. Jaka gustowna skrzynka!
Narnijski skarb!
Gratulacje!
Czekaj, tu coś będzie.
Jej!
Tak jak chwilę Dobra, dobra, dawaj tam.
Czego, czego, matołki, się boicie światła? Ile ich tu jest, to nie tu kiedyś zajmą to całe.
Teraz tutaj, tam, o, tam będzie łuk Zuzanny, mi się wydaje. A tutaj to trzeba podpolić, czy... Nie, to trzeba chyba zas...
Szczerze to nie wiem.
rozpieprzyć. Gdzie jest moje H P?
O! Pół!
O, ty to możesz rozwalić. Dobra, i teraz się coś tu obalo.
Czekaj, daj mi, daj mi latarnia.
Dobra, lapadnia.
<laughs> Chciałem powiedzieć pochodnie i latarka, ale latarka nie można wypowiadać tego słowa.
On na to... Nogą y, stowo i nagle... Umiesz to jakoś tutaj?
Um,
O, może tędy tutaj, to ten...
nie za bardzo, szczerze. Mógłbym latarką poświecić.
Nie wiem, jak to tam trzeba...
Może górą? Nie, górą nie, to nic nie da.
Yy, a tutaj? Nic w dole nie ma.
Nie.
Dobra, no to... A czekaj, czekaj, tu.
O! Daniel!
No dali, dali, chodź. Nie ma nic. Co my wzięli? A, klucz, dobra.
Klucz, no. Nigdy nie będę grał z tobą w chowanego, bo ty masz jakieś dobre skryjówki.
Dobra, i teraz chyba tutaj po tych schodach.
Poczuj się tak dobrze jak ja, ha, ha, ha.
E, tu jest jakieś dziadostwo. Tutaj chyba Gollum mieszkał jednak i robił sobie tu takie bazy.
Yy, zgadzam się, tak, tak, tak jak najbardziej.
Jak tam wleź? W mordę kopany jeża.
W mordę Kaisera. <laughs>
Czekaj, a popatrz, no jak tam idzie wleźć z innej strony, dobra?
Już idę. Już idę.
Dobra, chyba nie z tej strony.
Tam nawet tam nie zobaczysz nic.
Dobra, z tej strony nie, zob- nie zobaczymy. Patrz, o, tu, a nie ma tutaj schodów tak czasem.
Dobra, wyciepuję te pochodnie.
Jezus, użarły mnie.
Ej, no, biją, nie, mnie uderzyło. Ej, ile one biją, ja pieprzę, patrz.
Ja? Ciebie? No.
Półtorej H P mi wzięło. Musi za mną cały czas łazić, ja to spróbuję, ja nie wiem. Rozpieprzyć jakkolwiek.
No.
Czekaj, blok, blok, blok.
A może ja to muszę sztyletem ciepnąć?
Cześć, siemaneczko, witajcie, R J się kłania em, w kolejnym odcinku Opowieści z Narnii.
O!
Wracamy po kolejnej przerwie, ponieważ nacisnąłem zły przycisk i znowu nas wywaliło z gry i...
A czemu mnie tu tepnęła?
A to ja nie wiem, ej, tarczę!
E, tarcza mu!
Nie, nie chcę bloku naciskać. Dobra, tu jest blok.
I teraz się przydaje powiedzenie tarcza szmato.
Tu jest blok. Albo szmata tarcza. <laughs> Nieważne. No i generalnie nacisnąłem zły przycisk i nas wywaliło, ale na szczęście Opowieści z Narnii są tacy fajni, że zapisali to wszystko.
Ile ona ma tych nożyków?
Najlepsza gra na świecie.
No, no nie do końca, no ale...
Ale nie musieliśmy od początku zaczynać, także nie ma, nie ma co narzekać.
No nie od początku, tylko od tego, od tych... Ech, potem to ciepło.
Od, od łuku Zuzanny.
Od tych, no od tych łuku.
Od początku. I, i generalnie spoko dosyć, ale... Bo ja myślałem, że mam to pod innym przyciskiem, bo mam to pod innym przyciskiem, ale ten przycisk jest nadal zarażony, że tak go nazwę brzydko bardzo. I nadal naciskając go, Edmund wyciąga latarkę. To wszystko zobaczycie prawdopodobnie na nagraniu. Latarka w ręce, po prostu zbrodnia, zbrodnia. I mam to w dupie już po prostu, koniec.
Dobra, nie ma żadnych pochodni i tutaj na pewno będzie kolejna broń do znalezienia, tam jeszcze była chyba jakaś tarcza czy coś.
Szczerze to nie wiem, ale mam trzy przyciski, których nie mogę...
O, w gówno wdepnął i dobrze mu. I tam jeszcze, żeby ten pająk go użarł.
<laughs> Się nastawia.
Dobra, idziemy.
Skarbiec komnata number one.
Co tu się tak wyświeciło? Jakieś serduszko. A pochodni zero.
Ja mam trzy przyciski, których nie mogę w ogóle dotykać, bo są to przyciski śmierci z biur ksiąg zakazanych.
A... O, tam są...
Przepraszam. Ale wkurzony jestem, bo generalnie no. <clears throat> No ale dajemy radę, dajemy radę.
No, jakoś idzie. Ja, ja idzie przeleźć i tutaj... Pochodnia. Jedna. Jo. Ja wezmę.
No weź to matołku, no.
Umiesz to z tej strony tutaj zrobić?
Nie, raczej nie.
A, weź pochodnia, idziemy chyba.
Mm.
Czy to tu, tutaj było, no, żeby pochodnia iść?
Ja, bo tam nie było żadnych tutaj.
No dobra.
Daj mi odpalić.
Aha, zapolić.
Jop!
Jezus, idź pierwszy, czekaj! Czekaj, idziemy tam.
Siemanko!
Dobra.
Daniel.
Teraz ją wyciepnij i ją szybko zbiorę.
Szybka akcja.
Ona, ona, nie, ona...
Szybka akcja, a ona... A ona kan kan tun, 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 tun.
<laughs> Ona może być wyciepnięta.
No.
Bo ona wystarczy, że daje światło.
Aha, tam się otworzyło.
Jeronie.
Jeruna.
Czekajcie, bo mi ktoś dzwoni.
Cięcie.
Mamusia dzwoniła.
Prezydent y, dzwonił tam. Jeee!
Jeee!
Chodź do końca. Spokojnie.
Jeee!
Jeee! Co tu jest? Czy coś tu jest? O, tam jest jakiś broń będzie. Czy się coś otw- A, tu się otworzą jakieś schody.
E, otworzyłbyś mi ten, bo ja chcę iść po niebieskie, e, zielone, żółte, złote.
Dobra. Czekaj. O, tu jest jakiś gruz. Murzynie, rób to.
<laughs> To było do, to, to było do Edmunda i tylko do niego po prostu.
Jezus! Aha.
Nie lubię tego człowieka tak bardzo, nie.
Tutaj... Nie.
So much. Po prostu.
A tutaj się nie...
Ja no nie!
Łobal się! Ej, tu się nie umiesz tego gruzu przeciągnąć?
<laughs> Nie.
Chyba nie, dobra, idziemy powoli.
To jest najgorsze, że to trzeba iść bardzo powoli, w ogóle te karaluchy są takie wścibskie.
Tutaj se... I dobra, i teraz musi... No, klucze tam wziąć i... A chodź tutaj jeszcze zobaczyć, co tu jest. Jeśli coś tu jest, gówno. Albo tu.
Mamo, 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 mamo,
Mamo, mamo. A teraz... I zawarty. Tam się chyba... O, jest pochodnia. A oni nas tutaj oszukują.
O.
Robią z nas w bambuko.
Robią z nas w bambuko.
Dobra.
Zaś ja to muszę pchać i ciągnąć i w ogóle użyj tego, ten pająk go w łeb, to w dupę, użyj go. Użyj go i będzie normalnie pięknie.
Ale schody, je.
Jezus Mariusz, prawie że ten przycisk nacisnął normalnie. Tak blisko jak ja. Ha, ha, ha.
Chcesz... A dobra, nie. Mogłeś sobie wziąć pochodnia, no ale...
A co mnie to obchodzi?
O, tu jest pochodnia.
Co mnie to obchodzi?
Tu jest, patrz.
Okej.
Tutaj, widzisz? Leży tutaj. Za filarkiem ją schowali. A, tacy!
Aha, i ten filar nawet obalony był, widzisz? To takie niby ten, niby filar obalony, niby ten, pa.
Pa!
Zaga- zaganianie bydła. Śmieszne. Ja to zaraz otworzę.
Co tu będzie? Tu będzie miecz, ja go dam.
Miecz Edmunda, bo już wszystko jest znalezione reszta. Je, zły przycisk.
Nie, jeszcze... Aha, no dobra, znaleźliśmy.
Edmund, otwieraj to, a nie być babą. Jaki matołek.
Już włażę na dwór.
Ah.
A ten baj...
O.
Czemu ten baj... O, szczurek!
Szczurek piętnaście.
Co ty teraz... Położył... O!
O, mamy wszystko, oprócz jeszcze flakonik od Julii, Łucji. <laughs> A wrzić to wie, tutaj pewnie jakaś.
A kaj to jest? Tutaj go nie ma.
Dobra, chyba trzeba iść główną drogą.
Dobra, czekaj, no to...
Poza kontrolą.
Chyba że tam kaś będzie...
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, bo tu są jakieś punkciorsy. Patrz na minimapę.
Ej.
Tu jest element układanki.
Tam jest jakiś element. Co to jest za element?
Właśnie nie wiem.
Aha, tu...
Element układanki. A tam coś jest, patrz, tam u góry, tutaj.
Element układanki.
Czy mi się wydaje? Jest tam coś.
No jest tam coś.
No jak tam wleźć?
Element układanki. Tędy, chodź, za mną.
No chyba, że nie.
Follow me, my brothers! Ej no, jak mnie zbagowali w ogóle.
Nie, nie idzie, dobra.
Ja się muszę podrapać.
Czekaj, jeszcze nawet na to. Trzeba jakoś dru te, ta drugą dźwignię zrobić, no.
No, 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 tylko że skąd?
Dobra, pójdziemy do tego elementu układanki i może tam coś nam powiedzą więcej.
A Boże, tak, a Boże, nie, nie, tutaj nie, raczej nie.
Tutaj z tej strony? Nie.
Raczej nie, raczej nie. Coś tak jakoś sucho dzisiaj, nie wiem czemu.
Tam. Tutaj weź sobie to.
Już się wyśmiałem i niestety się nie śmieję.
Idziemy tutaj, yy, jakoś tu po tym gruzie, nie? Nie idzie się. Nie idzie się. A może tu jakoś ten pomnik od niej trzeba walnąć i...
No, może kopnąć jej w mordę. <laughs>
Nie, nic. A po...
Znaczy, mo można jakoś mapę włączyć, ja wolę nie włączać, ale spróbuję.
Chyba...
Tu. Nie, wolę jednak znów. <laughs> Grając z Edmundem trzeba się pilnować niestety.
Jezus, a, tu jest. Jak tam iść? A, i to chyba było to, co już my nie widzieli. I tu my chyba już przestawali grać.
Mhm.
A dawaj tutaj jeszcze wlezemy raz. Bo tam kiedyś był ten taki pomnik... Albo nie, co to... Dobra, na pewno nie tutaj.
O Matulu, świętulu.
Z drugiej strony... Jeśli tu będzie otwarte, to tam.
Ale nie jest otwarte.
Nie, dobra. A może jakaś musisz ułamać ta, ta...
A może nie.
A spróbuj to otworzyć jeszcze raz. Czy się da?
Yy, nie da się.
Dobra, no to pójdź tam. On jakiś... Patrz, ten posąg wygląda, choćby był to jakieś małe taki dzi-.
No może to jest mały dzidziuś, no to musisz zrozumieć, że i być akceptow- musisz go akceptować takim jakim jest.
Dobra, pójdź. Tu nie przeskoczymy tam w żaden sposób.
Nie, trzeba iść w ten element. Nie wiem jak go wziąć.
A może to jakaś tam leży na ziemi, albo tutaj.
A może wziąć... Czekaj, chodź tu do mnie proszę na chwilę. O, jest coś.
O jest, no.
No to świeć mi.
On zaś tą ma maczugą idzie. I nie gadaj, że my tego nigdy nie umieli znaleźć. Teraz to przetnie i zaś to tam się teleportuje.
Je, chyć się za to, hopie. <laughs>
Jezu, te karaluchy tam z ziemi wyłażą i teraz się otworzy tutaj coś w tym gruzie. No, właśnie, tutaj te.
No właśnie, i no.
No tam chyba był ino narnijski skarb, dawaj.
Wait please, okay. Oh, come here, please! I'm dying! I'm dying, come here. Or, or not.
Dobra, teraz. Tyndy, tyndy, tyndy.
Ja zrobię fikołka. Puh.
Jak ona idzie, choćby miała jakąś rękę taką.
A może ona ma rękę, musisz być tolerancyjny.
On...
Ula! Ua. Ulał.
Mmm, moje ulubiony przysmak. Mmm, niam, niam.
<laughs> Weź, ale ty jesteś.
Co tu się otworzy?
O!
Ja!
O!
Ej, czekaj, co tam się kręci coś?
To byśmy już wygrali, czy jak? Bo nie wiem teraz.
Czekaj, cof się.
Cof się.
Ale i teraz co tu trzeba zrobić? Jeszcze się cof.
W która zaś strona, bo już ich jest głupi.
A jaka jest ten element? Gówno teraz.
Może byś mapę włączył, w sensie... Yy, nie wiem, czy umiesz jakoś?
Nie da się, nie ma. No nie chcę tutaj jakoś skraszować coś czegoś.
No to dobrze. To dobrze, że
No i co teraz? A może ta gra jest tako właśnie zbagowana, że tutaj się...
A może... A nie, tu jest pochodnia, dobra.
What?
What? Nie, chodźmy tu, proszę cię.
Tu coś rozwalić, nie wiem, zesrać się.
Musimy mapę oglądać, bo na mapie na pewno coś jest zaznaczone, bo to jest gra dla siedmiolatków, więc...
No, niekiedy bym nie powiedział. A może z drugiej strony coś będzie, a może...
A może teraz możemy wejść na górę, może, może, może?
A może, no, może.
A może tu możemy wejść, może? Nie, nie możemy, może.
A tutaj nie może, a... A mo pójdź zaś na dół.
A może... Mm.
A pójdź ta drugą dźwignia może zaś odblokuj na dół. Da się?
O.
A ta? Też się nie da.
Dupa.
Te karaluchy. A co tu, tu się świeci? Widzisz ten? Tutaj to.
No, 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 ale to chyba jest nic.
Co to jest?
Mogę latarką poświecić.
Nie. A patrz tutaj. Tutaj nic. A, a jeszcze raz tutaj kamy poszli?
Nie, na mapie nic nie ma, nie? Nic.
No nic, no ale nie wiem co, co to ma być.
Ej, co to? to, to, to bug graficzny jakiś.
Tu. Tutaj się w żaden sposób nie da wejść. Tutaj też nie, no.
To może zrobimy cięcie? Nie wiem. Pokminimy później w czasie cięcia.
No dobra, no to cięcie i do za chwila. Ogólnie nie wiem, co się stało, ale wleźli my kaś.
No, przeszliśmy koło pomnika i z powrotem i jesteśmy tutaj.
Yy, mamy ten. Yy, myślimy, że...
Jezus Mariusz!
Jezus Maria.
Sorry.
Matko świętość mnie wystraszył.
Sorry. Ale jestem daleko od mikrofonu, więc będę starał się mówił bardzo głośno.
Czekaj, poczekaj na mnie.
Okej. Idziemy najpierw tu, idziemy najpierw tu.
Znaleźliśmy... Jo.
Jo!
O, o, tutaj jest to, czyli dobrze my wleźli kaś. Tu jest jakiś skarb narnijski. Tutaj może coś idzie podpalić.
Gówno, nic nie idzie. Idziemy na górę.
Chyba odkryliśmy sekret, który nikt nigdy chyba nie odkrył, bo mało ludzi gro w ta gra.
Yy, trzeba ciepnąć sztyletem w łeb po, yy, pomników i wlatuje niebieskie takie... Ej.
Ja pierdzielę, czemu mnie to zdzieliło, skoro mam kurde mać.
Idź tam, idź do tych pomników.
Czekaj, chwila.
O, tam, tam trzeba...
Siedna.
No, goduję ci, że tu jest niewygodnie na to.
O. Ej, pa, jaka morda Aslana jest na tym sercu.
Przynajmniej wam my pokazali, co tam jest. Dobra, rozwal.
I nie wiadomo jak, my chodzimy przez piętnaście minut.
O, tu jest to.
Dobra, musisz podnieść pochodnię za chwilkę. E, chodzimy przez piętnaście minut chodzimy i nic.
Podnieś pochodnie.
Prosimy Miśka o pomoc. Misiek! Pomóż nam, no normalnie potrzebujemy twojej pomocy. Misiek przyłazi. Nie wiem, jego dom. Misiek, jeżeli ty nie wiesz, to nikt nie wie. Idziemy, idziemy, idziemy nagle. Pół! I nie wiadomo o co chodzi. Jerzek myślał, że Jerzek znowu gra wyłączył, a tu nie. Piernie, nie wiem.
Jakiś czarny obraz się zrobił i nagle... Buf, komnata.
Daniel!
Jezu! A ty tu jesteś.
Jeden H P mam. Jeden... Jeszcze raz mnie zostawisz, to ginę, naprawdę.
Dobra, dawaj.
Smaria. Czekaj, spróbuję tak iść. Pa! Widziałeś, na padzie się tak da fajnie iść. Umiesz tak? Umiesz tak? Patrz.
Jak?
Tak powoli. Mm, mm, e, e.
Jak ty to robisz?
Lekko przytrzymuję tylko gałkę. I tak zawsze na padzie idzie iść. I da się iść i to jest fajne.
Mm, a jak ja lekko przytrzymam jakiś klawisz, to...
Mm, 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 ty, ty, ty.
Weź se podnia.
Raz dostanę, tam jest serce na górze, to dobrze.
No weź se tu, tu, tu zapol.
Ja, no się, czekaj, podrapia się. A opowiedzieć suchara? Dobra, opowiem. Słuchajcie. Czym się bawi szkielet w piaskownicy?
No.
Łopatką.
<laughs>
<laughs> Śmieszne. Bo tak mnie natchnęło, bo się podrapałem po łopatce i bardzo zabawny żart.
Kurde, jakieś normalnie tutaj escape'y się robią, pójdź do końca.
No. Mam więcej H P.
<laughs> Pójdź do końca, a my się zablokowali.
What? Czekaj.
O.
Never mind, ja mam jeszcze picie, Daniel już tutaj wyżłopał.
Już w pierwszej minucie... Ej, dobra, a, tam się otwarło, dobra, tędy, tędy.
A to są schody, lol.
Zostawia cię samego. <laughs>
<laughs> Ja otwieram.
Teraz jo!
Je!
Koniec!
Koordynacja ruchów, a wziąłem twoją pochodnię, hie, hie, hie.
A tam pająk cię gryzie po nodze. <laughs>
Jest, kurde, pięknie. Oj, cry, cry, smell baby.
Nie ma miecza.
<laughs> Nie ma jeszcze.
Ty masz latarka.
<laughs> Dlatego.
Zabijesz nią wszystkich, no ale... Koniec?
I w tym, w tym momencie jeszcze nikt z nas nigdy nie był.
Ej, pierwszy raz my to przeszli! Nig...
O, ale zbroję mamy. Ba.
Ma...
Josa z Zuzanną. Zuzanną jo.
Dobra, ja biorę... Ja biorę Piotrusia.
I je, patrz jak ona napieprzą.
Ja biorę Piotr... Piotruś, rzek jest już tobą.
Tu jest blok.
A.
Czekaj, jakaś jest celowanie? Tu jest celowanie.
Du, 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 du.
O, i patrz.
O, o.
Pucz, pucz. Nie, czekaj, ona strzela.
I on miał nawet te, patrz.
A, tu strzela. Pa!
<laughs> Patrz jak...
Ej, tu masz płynące strzały!
No, jestem O P jak Oli prawie.
Dobra, dawaj.
Jak Oli, ale nie tak bardzo. Teraz mogę naciskać ten przycisk do woli.
A ja mogę hakiem ciepać, pa. Normalnie moje ulubione zajęcie, kurde. O, tam jest... No, narnijski skarb. Kaś tu jest.
Narnić!
O Jezu!
Biergo, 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 szybko, bo on ucieknie, on ucieknie, on jest limitowany! Pierunie, je, dobrze, żeś go wziął.
O matko święto.
Ja nie mogę.
A w środku Dumbledore.
Dumbledore. What?
Co?
What?
Dobra, teraz chyba trzeba... Czemu oni tak wszyscy biegają, chyba mieli sraka jakoś. Chyba trzeba iść tam, mi się wydaje.
A mnie się wydaje, że trzeba iść do tych drzew, które wyglądają jak kalafiory. What? No przyznaj, na, na mapce wyglądają tak.
No... <laughs> No. W sumie to deptamy po nowej w ziemi, jakby nie było.
<laughs> Jak bulwy. No.
W sumie dep my deptamy, a oni nie deptają, bo już tu kiedyś byli, tam wiecie.
Jezus Marius! Nasze, no takie tam podróże w czasie. To są nasze te trony. Do srania. <laughs> Nie, dobra, nieważne.
Na których zasiadaliśmy i sraliśmy do woli.
Kerparavel. Fauny, dobre giganty, trytony i mój koń.
Tam jest jeszcze witraż został.
Czegoś, czegoś brakuje, chyba okien. <laughs> Cyganie przyszli.